Już wiem, o co was poproszę. Chcę tort z lalką Barbie.
To zbyt łatwe. Ja już mam tu lalkę. Rozczeszę jej włosy i posadzę na krześle. Wezmę teraz żelkowe serduszka i ułożę je w formie. I zaleję wszystko galaretką. Świetnie. Teraz do dozownika nalejemy trochę mojego truskawkowego dżemiku. Widzieliście mój kuchenny gadżet? To bardzo użyteczna rzecz. Teraz dodamy dżemu i mleka. I następnie galaretkę w różnych kolorach. No wspaniale! Podnosimy formę i zobaczmy, co nam wyszło. O, jaki piękny tort z galaretek! Teraz do środka wsadzimy lalkę. I tylko spójrzcie, jak zabawnie trzęsie się ta galaretka. Ojej, co to za wiatr! Nie martw się, babciu, to moja ekspresowa dostawa lalki. Doskonale. Akurat w samą porę złapałem. Co ty wyprawiasz? Spokojnie, już po wszystkim. Oto moja piękna lalka. Umieszczę ją w torcie. Właśnie tak. A teraz muszę posmarować ciasto dużą ilością kremu. Właśnie tak, cudownie. Pozostało tylko wyrównać. Za pomocą szpatułki ustawiamy jedno piętro na drugim. Mam teraz dwupiętrowy tort, widzicie? Następnie bierzemy masę cukrową i ją rolujemy. Odcinamy jedną końcówkę, a drugą przecinamy na pół. Potem znów rozwałkowujemy i robimy ładny wzór za pomocą szpikulca. O tak, to będzie takie piękne. Teraz bardzo ostrożnie przenosimy ogon na tort. I mamy to. Tylko spójrzcie, to Barbie syrenka. Pięknie. Ale to nie wszystko. Następnie wkładamy masę cukrową w różnych kolorach do foremek. Wyjmujemy i mamy cudowne ozdoby. Bierzemy trochę niebieskiej galaretki i robimy ładny wzór. Kiedy wszystkie ozdoby będą gotowe, można udekorować nimi tort. Wspaniale!
Wow, szefie! O, ja mam lepszy pomysł. Wyciskamy dużo bitej śmietany, bo wiadomo, że jej nigdy nie można mieć za dużo. Kevin, przesadziłeś! Co? Nie słyszę. Tu jest tak głośno. Patrzcie na to. Mam piękną sukienkę dla Barbie. Będzie doskonale do niej pasować. Teraz nakładam na górę przezroczystą foremkę i wypełnię ją arbuzowym syropem. Liv będzie mogła sama ozdobić swój tort. Oczywiście posypujemy brokatem, żeby pięknie błyszczało. Liv, no dalej, spróbuj, szybko. Smacznego, skarbie!
Wow, tak szybko to zrobiliście. Jaka piękna lalka. O, muszę to podnieść, prawda? Wow, wygląda jak ja. To jest takie piękne. Błyszcząca posypka. Spróbuję. To wygląda apetycznie. I smakuje jeszcze lepiej. A co mamy dalej? Tort z galaretki. Jak śmiesznie się trzęsie. To takie zabawne. Nigdy czegoś takiego nie widziałam. Jest taki kolorowy. Galaretka jest bardzo miękka. Smakuje mi. A co tam jest dalej?
Wow.
O, to Barbie syrenka. Chcę spróbować kawałek. A co to jest? Karmel. Super. Spróbujmy samego tortu. Podoba mi się. Jest taki smaczny. Nie mogę wybrać zwycięzcy. Wszystkie torty mi smakowały. Dlatego wszyscy wygrywacie. Wszystkie torty są super.
Hurra! Pierwsze zwycięstwo jest wspólne. Zwyciężyła przyjaźń.
A teraz chcę danie z jajek. Akurat dziś nie jadłam śniadania.
Ech, to zadanie dla dzieci. Bierzemy jajka. Wow, babciu, spójrz! Tak, zdecydowałem, że potrzebuję najświeższych jajek. Muszę je tylko złapać. Dziękuję, kurko. Gotujemy jajka. O, już są gotowe i gorące. Teraz są zimne. Obieramy jajka. Oddzielamy białko od żółtka.
Teraz wybieramy najładniejszy barwnik. Chcę niebieski. Świetnie. Potem pomarańczowy, czerwony i zielony. Teraz zanurzamy białka w wodzie z barwnikami. Udało się zabarwić białka. Wykładamy je na talerz. Następnie bierzemy się za żółtka. Przekładamy żółtka do blendera. Teraz dolewamy do nich serowy sos. I wszystko razem miksujemy. Idealnie. Teraz przekładamy mieszankę do rękawa i wyciskamy do kolorowych białek. Ojej, babciu, zaraz wszystko się tu spali. Przestań. Oj, rzeczywiście, trochę się zdrzemnęłam. Czas wyciągać. Ryż ugotował się idealnie. Wykładamy go trochę na talerz i lepimy z ryżu misia. Świetnie. A teraz bierzemy jajko, rozbijamy. Wspaniale. Z całości robimy jajecznicę. Wszystko mieszamy za pomocą pałeczek. I gotowe. Układamy na misiu, jak gdyby był to kocyk. I dodajemy ketchup. Gotowe! Ale smaczne. Co? O nie, zapomniałem o Liv. Coś zaraz wymyślę. Wszystkie kinderki się skończyły. Co robić? Już wiem. Bierzemy paczkę Pringlesów, potem jedno jajko, rozbijamy je do puszki i dodajemy do środka parówkę. O tak, mieszamy i trochę podgrzewamy. Mamy to. Wspaniale. Pozostało tylko polać sosem i gotowe. Liv na pewno to doceni. Smacznego, Liv!
Tak szybko sobie poradziliście. O, kolorowe jajka. Spróbujmy. Dobre. A co to? Miś pod jajecznym kocem? O, spróbujmy. Super pyszne. A to co? Tu na pewno potrzebny mi będzie widelec i nóż. Kroimy. O, kreatywnie. Spróbujmy. Ale dobre. Co jest? Wszystko mnie w środku piecze? Ojej, nie!
O, wszystko spaliłam. Kevin wygrywa.
Juhu! Wiedziałem, że Liv się spodoba. Jestem najlepszy.
A teraz chcę koktajl. Mam ochotę się orzeźwić.
Oczywiście, kochanie. Dobrze, że zawsze mam przy sobie ogromny nóż, żeby przeciąć tak duży arbuz. Zobaczmy, co jest w środku. O! Jaki dojrzały! A teraz kroimy go na trójkąty. Idealnie. Kładziemy go na talerzu i bierzemy chłodzący spray. Teraz zamrozimy arbuza. Świetnie. A teraz ścieramy arbuzy na tarce. Wprost do szklaneczki. Dodajemy lód, sporo lodu i zalewamy wodą. Dekorujemy pomarańczą i arbuzem. I gotowe! Wow, babciu, ale super! O, kawałek arbuza. Mogę go zjeść? Dzięki! Spróbujmy. O, moje zęby to boli! Wypadły! Babciu, co robić? <laughs> Zaraz to naprawimy, kochanie. Wstawimy ci kilka gum do żucia. A tu masz słodycze. Dzięki, babciu, już lepiej. O, mam pomysł. Przesypujemy słodkości do miseczki. Następnie dodamy Oreo. I jeszcze czekoladę. Uwielbiam to. Trochę lodów. I mleko czekoladowe. Pozostało to wszystko ubić. I mamy teraz koktajl mleczny. Spróbujmy. Hej, a to skąd się wzięło? O, to było trudne, ale udało mi się wycisnąć sok z każdej pomarańczy. Teraz przelewamy sok do kieliszka. O, tak. A teraz wstawiamy go do zamrażarki. Następnie bierzemy truskawki i wrzucamy je do shakera. Trzęsiemy, trzęsiemy, trzęsiemy. Z całej siły. I jeszcze trochę. Ojej, szefie, aż się dymisz! Przestań! O, dziękuję. Trochę się zagalopowałem. Teraz truskawkowy sok wlewamy do środka kieliszka. O tak. Dekorujemy miętą. Gotowe. Liv, spróbuj.
Oczywiście. Zacznijmy od tego wielkiego kieliszka. Co jest w środku? Truskawki. Super. Lubię to. Wypiłam wszystko i nawet nie zauważyłam. A co tu jest? Arbuzowa lemoniada? Super! I nawet pomarańcza jest smaczna. Pyszka. Co mamy dalej? To wygląda bardzo dziwnie. Nie będę tego pić. Zwyciężyła babcia.
Wow, jestem taka szczęśliwa. Dziękuję, Liv. Słyszeliście? Tak się cieszę.
Jeśli podobało się Wam wideo, to dajcie lajka, zostawcie komentarz i subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia, pa pa!